I za 10 sekund znowu mamy, to jest niemożliwe. Nie było nigdy tak broken tego przedmiotu w tej grze. Dobra. Pójdę z W, żeby attack speed był. Siema, przyjazna jednostka, dzień dobry. Ale agro na tym bocie, no jest oro totalne. Fajnie, że Nocturne ma na tyle. Dobra, to pójdziemy po prostu pod full cleara. Dobra, no szkoda, że mi nie pomogli, ale trudno. A, no spoko, że ten... Że tego małego zrobiłem. <laughs> Jaki beatbox? Normalnie. Było beatboxowane. Bang. Cyk. Pach. Pach. Pyk. Dobra. A te skiny to... Jakie za to wygrane? Już masz prawdopodobnie. Bo już wszystkie rozlosowałem. Szybko czyść las tym Nocturnem. Git. Już masz na koncie, sprawdź, co tam ciekawego trafiłeś. Master albo Trundle pod Lethal Tempo. To może być ciekawe. W ogóle to nowe Lethal Tempo będzie, kurde, dobre, bo to się odpala na stałe chyba z tego, co mi się wydaje, chociaż ręki se nie dam uciąć. Se sobie. Ty i tak jaki clear zrobiłem, jeszcze się w takim tempie to bym się wyrobił jeszcze na kraba. Nie wiem czy... Dobra, spróbuję jeszcze podjąć tego kraba na rzece. Ty, bez pula się wyrobiliśmy na kraba. Czaicie? Ale jajca. Koks. Będą gierki z widzami dziś? Nie. Dobra, jesteśmy w trzech. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, easy KS. Projekt Ash? No to petarda chyba, czy nie? O. Co ty robisz? Ktoś z widzów dostał tą najnowszą Ashkę. <laughs> Kiedy gierki z masnym Bane. No nie wiem. Przy kampach też używają bubu, attack speed ci daje, to nieprawda. Bo... No zobacz, zresztą pokażę ci. Jest 1.3, używam i też jest 1.3. No. Bo dostajesz większy attack speed w momencie, kiedy zablokujesz abilitkę jakąś. Dobra, będziemy chcieli power farmić do... Czy mam Jannę na topie? Teraz załapałem w ogóle. Dobra, szybki, szybki trzeci. Szybki szósty potrzebujemy. To zrobimy wilki, zrekalujemy się, dobijemy tutaj szósty i będziemy już mieli z Dirkiem. Podobno OP. To wszystko podobno OP. No właśnie to jest problem grania w presezonie rankedów. Bo o ile fajnie można sobie dywizję wyższą nabić, to dużo ludzi będzie grało dziwnymi pikami. To jest pierwsza rzecz, a druga, no... Ludziom mniej potencjalnie będzie zależało. A z drugiej strony może przez to, że będą grali luźniej, to będą grali lepiej, bo ciekawe piki będą miały rację bytu, że tak powiem. Cześć, coś siema. Nie widziałem wiadomości w takim razie. Co lepsze to będzie Janna pod ADC? Nie no, z Kometą chyba nie. Już kto to wie. Już bardziej troll pick niż Xin nam idzie. To prawda. Dobra, mamy szósty. I co? Aha, dobra, ale jestem tępy, w ogóle tępa pała ze mnie. Się zacząłem zastanawiać, <laughs> dlaczego mi się ult nie zresetował. <laughs> Jezus, ale zero IQ, moi drodzy. Shit. Szczerze, to się zastanawiam, czy nie będą grali Karthusa, wiecie, pod ten przedmiot. Ja wiem, że on jest taki se, ale wiecie, o co chodzi, jakby jest robiony teamfight jakiś tibijski, Karthus wchodzi, odpala tam ulta, wszystkich gaszą, jakby teamfight się kończy, on wstaje i znowu ma R-kę, jakby nieskończona R-ka na Karthusie w late game'ie.
Nie, no tutaj już myślę, że mam ten przedmiot, a jeszcze go nie mam. No pod smoka to nie podjadę. Potrzebuję dofarmić dosyć intensywnie. O nie, dobra. Niech oni tu uważają, bo tam Waj na pewno będzie. Nie będę wkurzał tego chłopa, ale podbiorę mu trochę expa. Po chamsku, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? 50 sekund do tego. Kupmy sobie buty. Jeszcze zastanawiam się, czy buty pod... Bo już byśmy mieli Erkę znowu. I to jest ciekawe, że tego Nocturne... W momencie, kiedy kupimy ten przedmiot, to jestem w stanie za każdym razem erkować, zabijać tego Yasuo na midzie i znowu erkować i zabijać Yasuo na midzie, erkować, zabijać Yasuo, erkować, zabijać Yasuo. Turbo broken będzie. Ameryka za 20. Kurde, 500 golda jeszcze trzeba. No tego to nie sfraguje chyba chłopa, co? Czy sfraguje? On wsiądzie na konia. I co, i ucieknie mi? O, zużył cooldowny w ogóle, to jest ciekawe. A, okej. I co? Łatwo. Dobra, dawaj, kurde, jeszcze pod ten. Potrzebuję cały przedmiot, żeby siadł. Dobra. I mamy już teraz Axiom Arca całego. Dobrze, i teraz sobie pójdziemy pod Feara. Fajnie, że Fear się nie kończy w momencie, kiedy zrzucamy kogoś z konia. I teraz na mida przyjedziemy i zobaczymy, co się stanie z naszym ultem. Końcówkę reda mam, ale może to nic. Poczeka na mnie ten Z? Kurde, na bocie są 3 fragi, ty. A jakby 3 fragi na bocie się udało wziąć? Nie uda się. Czy ty, poczekajcie, uda się chyba. Nie, nie uda się. Chociaż ty, jakbyśmy spróbowali tą Lux na hita. Da się, czy się nie da? Ale zablokowałem. Ty, i za 40 sekund RK już znowu. Nie, no koks. Hello, Ibrahim. Ja pierniczę, no to kozak. To na Nocturnie. <laughs> Za 16 sekund ult. Ja pieprzę. 8 sekund.
<laughs> I za 60, za minutę znowu, ty. Nie wyrobię. Za minutę. Pff, za 20 sekund jednak jadę bota erkować, ty. Za 13 sekund. Ja pierdzielę. Erka za erką. Co się odbywa? 7 sekund. Haha, no i nic z tego. Nic z tego. Ale jajka. No dobra, idziemy dofarmić troszkę. Kupimy sobie ten. Zaraz ostrze Drakaru, jeszcze tylko buty pod większy cooldown. Dobra, ale tu się nie przejmujemy takimi głupotami. Nie ma co. Ale no early potężne, moi drodzy. Early turbo potężne z tym przedmiotem. <laughs> Jebać Xina, mam nowego maina bez kitu. No powiem wam, że ten Nocturne może oddawać LPki. I to tak solidnie. Tylko żeby R-ka zawsze fragowała, bo to też zobaczcie, tu nauczka, tak? Zużyty ult i jednak dużo cooldownu na nim mamy. <laughs> Jakkolwiek to by było dużo, to właśnie tyle mamy. Idę podfarmić troszkę. To ona tam ich ograła chyba nawet. Zabity? Ty nie padł. Ty nie ma go? O co tu chodzi? Ty. Ty. Co tu się stanęło? Wyparował. Dobra, zrekalujemy się w takim razie. Co tam, gac? Nie, to odcinek to jeszcze sobie nagramy. Na razie tak jest testowane, bo tutaj widzicie, taka głupota wychodzi. Myślicie, że tak szybko się zrekalował? Ładnie. Mamy R-kę. Teraz R-ka jest co 80 sekund. Potrzebuję wszystkich już fragowaliśmy w tym meczu.
Oj, niesfragowany. No i mamy ulta za chwilę. Za 40 sekund, czyli tak naprawdę Yasuo się zrespi, zdąży przyjść i będziemy mogli go dojeżdżać. Tam za 30 sekund. Giga broken. Albo na bota i znowu double kill będzie. Siema. Każdy frag to w teamfightie za dwa razy ultem można polecieć tym Nocturnem. Dobrze, dzionek mija. Też taki dziwny dzień dzisiaj miałem. Ale ogólnie spoko. Dobra, Drakar kupimy szybciutko. I zobaczymy, co tu dalej wyjdzie. Dobra, Rekal, Drakar. I co po Drakarze kupimy? To jest dobre pytanie. Drakar i Edge of Night? Nie wiem co, ale no, Kleda na pewno nie będziemy chcieli. Ignorujemy go na razie. Dobra. Ten Z jest w ogóle dobry. Idę. O kurde, Janina, idę! Nie wiem, dokąd idę najpierw. Chyba do Janiny. Spróbuję uratować. Dobra, dawaj. Dawaj. <laughs> No to free elo, widzowie. Jak wcześniej już Nocturne był free elo, to teraz już w ogóle jest taki free, że normalnie... No ja nie wiem.
Browar znawca taki ZJ. 1 złoty. Dochodzę do konkluzji, że meta w LoLu robi się jak w docie, wszystko jest w kurw overpowered i każdy robi w kurw da. W docie jest postać, która ma range spelli na prawie cala map i nie da się unikać spell, bo point te click.
No to widzisz, no to tak to jest. I znowu mam ulta, już mógłbym jechać na rejon. O, jest Yasuo na topie. To ja go znowu serkuję, a przed chwilą go erkowałem, przecież on wścieklizny, białej gorączki dostanie. Jak ja pojadę do niego i go zultuję. Chodź tu. Niemożliwe to jest. Naprawdę? Jestem w stanie to zrobić? Nie wytrzymam, rzeczywiście.
Padł? Nie padł. Klet? Nie, dokąd ten klet leci? Dobra, nie sfragowałem go co prawda, bo sfailowałem shielda. Łatwiutko. A jeszcze szybko sobie ten. Ty, ulta mam za chwilę! <laughs> Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Nie. <laughs> Ulta mam za 8. Co tu się dzieje? Nie, no nie wyrobię. Lecimy z ultem na mida. Jaki snowball? Co tu się odbywa? Co Riot zrobił? Gdzie rodzice byli w tej sytuacji? 3 ulty w przeciągu 20 sekund, nie? Nie wytrzymam. Co tu się dzieje? Nie, no to jest... Ja nie wiem. Dobra, o. <laughs> Ulta mam! <laughs> No nie, dobra, już się nie podpalam, cofnę się, co? Jak się nazywa ten item? Axiom Arc. Do usunięcia. Grajcie, póki nie ma nerfów. Wbijajcie jak najwyższą dywizję, abuzujcie to, bo normalnie... No ja nie wiem. No ja nie wiem. Po prostu nie wiem. Pytań brak, moi drodzy, pytań brak. Coś tu się nie dzieje. Naprawdę. Może ten Edge of Night nie jest tym itemem, który jest potrzebny, ale to nic. I za 10 sekund znowu mamy, to jest niemożliwe. Nie było nigdy tak broken tego przedmiotu w tej grze. O co tu chodzi? O co tutaj chodzi? Nie, no to co tu się dzieje?
Nie jest za trudny, żeby go pierwszy raz na rankedzie brać. To zależy, jaką masz dywizję, nie? Jakby, bo to, no mimo wszystko to trzeba znać limity. Dobrze trzeba shieldować i tak dalej, ale na Katarinie nie próbowałem, ale nie wydaje mi się, żeby to było użyteczne. Bo ult nie jest game changerem. Kurde, żona mnie zabiła jeszcze. To nic. Zastanawiam się, czy... Wiem, co kupię. Serpent Fanga. Bo tutaj shieldboły wjeżdżają. No, który jest banalną postacią, tak. Infinity Darkness bez kitu. Infinite. Nie, po prostu jest niezbalansowany. Jak wejdziecie z duo ze swoim jakimś partnerem na midzie, to jest koniec. Po prostu jest koniec, moi drodzy. Nie wiem. Nocturne jest do śmietnika w tym momencie. W presezonie. Jak nie gracie Nocturnem, to go banujcie, bo jak ktoś wejdzie z tą taktyką, to do szewskiej pasji was doprowadzi. W momencie, kiedy on składa ten przedmiot, no ulty ma co 20 sekund. To tyle, co Lux ulta będzie strzelał. Nie wiem. Nie wiem, co na ten temat powiedzieć. W ogóle to jest dobry przedmiot, jest... Może nie jest relatywnie tani, bo kosztuje 3000, ale tak naprawdę możecie go nawet na magach składać. Ja się zastanawiam właśnie, czy taka Lux z supporta nie będzie chciała kupować tego przedmiotu na przykład. Bo dlaczego nie? Jak będzie mogła za każdą asystę skracać swoje ulty i strzelać nimi na prawo i lewo? Czemu nie? Tutaj chodźcie, halo. Siemano, kolano. Mam ulta znowu. Tylko many brakuje. Lethal tempo, moi drodzy, Presence of Mind. Mistrzostwo świata. Malphite pod AP bomba z tym itemem. Myślę, że to jest w ogóle już do więzienia się za to idzie, moim zdaniem. Jakby na Malphite'cie to złożyć. Wyobrażacie sobie, Malphite wchodzi, one-shotuje trzech i znowu ma ulta i znowu wjeżdża w przeciwników? Jest coś ewidentnie nie halo. Mam wrażenie. Dzięki, Ward, za suba, żółwik dla ciebie.
O Jezus! Ty, ale czemu ja obrażeń nie zadałem? To ciekawa sprawa. Ale to nic. Choć sądzisz teraz o Wladku, nam idzie pod Predatora? Znaczy no tam nic się nie zmieniło raczej za specjalnie. Także ciężko powiedzieć, co sądzę. Jakby tutaj już tak sobie latam, testuję, bo też sprawdzam limity. To się przyda na kolejną grę potencjalnie, żeby później już wiedzieć, ile tych obrażeń jest. Ale no mecz jest moim zdaniem zamknięty. Co prawda okej, oni dostają dużo shutdowny, ale to... Rengar z tym itemem, co myślisz? I to jest dobry tok myślenia. Myślę, że Rengar świetny. Ja myślę, że Kha'Zix mógłby być też broken. Pod nieskończone znikanie Kha'Zixem na teamfighcie? Znaczy nieskończone znikanie. No w sumie 3 razy znikasz, zabijesz dwie postacie i prawdopodobnie będziesz mógł zniknąć, znowu ulta używać. A Rengar polujący co 20 sekund też broken, moim zdaniem. Te wszystkie właśnie postacie, asasyni, którzy pod erki grają, broken. Po prostu broken to wszystko będzie. Jest nieprawdopodobne, moi drodzy. Że też ja nie nagrałem tego meczu. Być może go jakoś wytnę czy coś, bo... <laughs> Jest niemożliwe. Ile ja ultów? Żeby to był jakiś licznik ultów. Ile ja odpaliłem w tej grze. Myślę, że na Talonie to nie będzie aż takie użyteczne. No w zasadzie okej, można częściej jakieś tam combo rzucać i tak dalej. Ale ten Z fajnie kombinuje. No i co, mecz zamknięty, tak o, po prostu. Ja pierdzielę, co się dzieje z tym czempionem? O co tu chodzi? Nie rozumiem. Zobaczymy jeszcze, jakie obrażenia tu zrobimy. O, Arcade Caitlyn jakiś tu. Arcane Caitlyn. O, skrzynka. Na S plus na Nocturnie obrażenia były. No takie nie największe, co prawda, ale no... Masakra.